Zadanie dziewiętnaste, matura dwa tysiące dwudziesty trzeci, matematyka, poziom podstawowy. E, lajkujcie, subskrybujcie oczywiście wszystkie te pierdoły. Mamy dokończyć zadanie i wybrać właściwą odpowiedź spośród podanych. I mamy dla każdego kąta ostrego alfa wyrażenie sinus do czwartej alfa plus sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa jest równe. No, ambitną trygonometrię mamy w tym wypadku. Zapiszemy to sobie sinus do potęgi czwartej alfa plus sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy takiego, co możemy wykorzystać może w, we wzorach trygonometrycznych, które mamy? Czy jest może coś takiego? Czy mamy... Czy może po prostu prościej wyciągnijmy sobie sinus kwadrat przed nawias z tych dwóch wyrażeń. Mamy sinus kwadrat alfa, wyciągnijmy go sobie, zostaje nam sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa. I mamy sytuację tak, że tutaj po wymnożeniu dostajemy to. To jest oczywiście jedynka trygonometryczna, więc mamy, zostaje nam sinus kwadrat alfa, czyli w tym wypadku odpowiedź A.